No siema, witam was w Naruto Shippuden Storm 4. Tak, stwierdziłam, że rozegramy coś pomiędzy samym Cyberpunkiem, a nie miałam za bardzo pomysłu, co to może być takiego, a niektórych gier nie byłam w stanie nagrać sama, bo gdy ja mam na przykład czas wolny, to inni go nie mają, więc Raft czy Forest był troszkę problemem. Dlatego stwierdziłam, że rozpocznę drugą grę solo, która będzie w stanie chodzić pomiędzy samego Cyberpunka, dzięki czemu nie będę miała takich odstępów pomiędzy odcinkami, bynajmniej tak to mogę wytłumaczyć. Zagramy sobie w tryb fabularny. Jeżeli ktoś nie widział Naruto, na spokojnie, będzie on troszeczkę spoilerował, ale nie będzie chyba tak bardzo przeszkadzał, w sensie będą główne walki, ale nie będzie chyba spoilerów całej fabuły, bynajmniej tak to rozumiem. Aczkolwiek, nie wiem, zagrałam w tej grze, jak możecie zaraz zobaczyć, tylko ile macie tu? Raz, dwa, trzy, cztery misje, nawet niecałe cztery, no jako tako, cztery misje. My zaczniemy sobie od początku, a jeżeli ktoś chce oglądać mnie dalej, zachęcam do zostawiania łapki w górę, no i subskrypcji. A my pewnie w trakcie nagrywania tego odcinka, albo w trakcie tego, jak on jest zrenderowany, albo już wrzucony, robimy streama na Twitchu, więc serdecznie was zapraszam, bo gramy między innymi w Valoranta, czy też w jakieś inne giereczki poboczne. Nie gram w ligę już na razie, jakby ktoś pytał. Nie gram. Może kiedyś, zobaczymy, jak zainstaluję przy okazji. Tak, a my sobie zagramy w Naruto Shippuden Storm 4. Jeśli chodzi o pozostałe pierwsze trzy części, mam tylko dwójkę na komputerze, a resztę mam na konsoli, więc jeżeli będziecie chcieli, to najwyżej sobie podłączę konsolę pod monitor i nagram wam, a jeżeli nie, no to możecie wszystko wyrazić w komentarzach. Jeśli chodzi o start, to ja wam pominę pierwszą fabułę, bo to jest dosłownie opowiadanie tego, co się dzieje i jest to w dość nudnej formie, nie nadającej się na odcinek, więc ja wam to pominę i będziemy się widzieć zaraz w głównej walce. W pierwszej, tam gdzie mam B i A, ale my to zrobimy lepiej, po prostu. Więc zaraz widzimy się w głównej walce. I tak zaczynamy pierwszą walkę. I walczymy z dziewięciogoniastym, jakby ktoś nie wiedział, samą Kuramą. I w międzyczasie klikamy na padzie, bo ja gram na padzie. We wszelkie przyciski, więc tak to zaczynamy. Tak, zaczynamy naszą walkę.
やはり貴様との戦いは心
Jak coś, jak mówiłam, gram na padzie, więc to nie będzie takie trudne.
もっと俺を楽しませろ。
Postaram się wygrać z Madarą. Co naładujemy? Jaki atak! Aha! Gramy, wygramy.
お前も楽しめ。
Na spokojnie. Ciekawe, czy zdobędę S-kę, patrząc na to, że w poprzednim zdobyłam B bodajże.
封じ込められる
Muszę zdobyć te miecze. Ło. Dobra. Wow! A ja nie pamiętam, który przycisk to B. Nie, to jest A, to jest X, dobra. To jest B. Dobra, mamy to. No, spokojnie, spokojnie. Ale go nawalamy. Jest! Zniszczona broń, na spokojnie. Ojoj. Jeszcze ma ogniste miecze. O! A! Ej, idzie nam sporo lepiej niż poprzednio. W sensie poprzednio mi w tej misji. Moim zadaniem będzie zdobycie tu eski. Aha. Jeszcze Susanna se wziął. Tłumaczenie w tej grze jest o tyle problematyczne, że nie wszystko jest takie realistyczne, jakbyśmy chcieli. Powiedzmy, Bóg nawałnicy, czy jakoś tak jest opisany Susano, co w anime brzmi zdecydowanie lepiej, można powiedzieć. Fajne w tej grze jest jeszcze to, że... O Jezu. Fajne w tej grze jest jeszcze to, że... X. No. Że jeżeli zranimy przeciwnika, to traci on jakąś... O! Traci on swoje ubranie. Madara miał na początku zbroję, a tu jak widzicie jej nie ma. A.
No chodź tu. Co, nie przyjdzie? Aha.
キュービ
Czy wykonaliśmy jakieś zadania? No, ludzie.
キュービめ。
Ojoj.
木遁
Ojoj. Nie wyszło. Czy wyszło? Nie, nie wyszło. Nie ten przycisk kliknęłam. Oj. Unikniemy tego na spokojnie. Ale górę on też rozwali. Zobaczymy, co dalej. Ojoj. Susano Kyuubi.
美獣にスサノオ。お互い温まってきた頃だ。
A przez to, że nie kliknęłam, jesteśmy trochę rozwaleni. Czy jak? O! Wynik walki podniósł mi się do A, więc cudownie. Tak, możemy trzymać dalej, ale teraz czas walczyć z Kyuubim.
これだからやめられんのだ。貴様との戦いは、こうなったら覚悟を決めるしかない。
Chłop, co ma miecze i wszystko.
お前のキュービのどちらが上か決着をつけるぞ。
O! O! Ojoj. Weszłam w to.
これでどうだ。
Mogę go nawalać? Mogę. O, nice. To znaczy, że będziemy trochę unikać tego. Co on tu ma. Tych fal z miecza. A to nie jest trudne. Więc na spokojnie. Damy radę. O. Czemu on teraz jest fioletowy?
これでどうだ。
O. No i wystrzelił.
俺はどうする、柱間よ。
A. Cium.
いや、戦いは俺とここまで対等に。
Ja gram na padzie od konsoli PS4, więc dlatego mam problem z klikaniem tego wszystkiego. W sensie bardziej już się przyzwyczaiłam, ale na spokojnie.
忍びの戦いだ。なりたいとは思わん。お前は俺の友だ。勝負にこだわるお前には見えないのさ。本当の夢 ってやつがな。
Oj, oj. Damy radę. Dobra, tak się cofamy, okej. A, mi się kończy mapa tam.
これでどうだ。
Dobra, zbijemy mu ten pasek od razu. Zbiliśmy, dobra, nice.
目の前の柱することだけ。
Został mu jeszcze... O, zniszczyliśmy jedną broń.
だが、まだ終わりではないぞ。
Dobra. Czy ja mogę ją podnieść? Czy ja mogę ją w jakiś sposób podnieść? Dobra. O! Jakiś ultra atak. O, ojej. Dobra, mamy miecz. Powinniśmy móc naładować swoją czakrę.
宿せんぞ。
A, i możemy tak o sobie ponawalać tego.
ちもろとも吹き飛べ。
X. Ale ja nie mam czakry.
させる。
Ojoj. Uniknę tego jakoś?
ただの木人ご ときで俺に届くと思っている。
Ej, nie naprawdę? Ej, to trochę...
何事もやってみなければわからんの。さあ、続けるぞ、柱。砕けろ。
Dobra, nawalamy. Straci to?
やるな、柱。
Bo my jesteśmy tak naprawdę gdzieś tam na wykończeniu.
よし、止めたぞ。
Więc nie możemy sobie dać zniszczyć się.
消えろ、柱間。
O nie. Ajaj, na jedną gwiazdkę. Dobra. Na spokojnie. Ale go złapaliśmy! Na 4 gwiazdki. Na kolejne 4. I jeszcze kolejne 4. Rzucimy go? I rzuciliśmy go gdzieś o skały. Nice. No cóż. Pewnie przez życie nie dostaniemy wcale większej oceny. Ale nie wiem, dlaczego nie byłam w stanie przeskoczyć tego. Jako tako.
仕方ない。先方木遁風千住。
Tryb mędrca. Teraz trzeba się skupić. To trzeba będzie klikać. Skup się. Musimy się skupić. Na 100%. B. Dobra, spamię tym. Nice. Zrobione. Ale efekty specjalne w tej grze są naprawdę super. Moim zdaniem. Jeszcze aktywowany jakiś sekretny czynnik. Nice. Idealnie. I witam was. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4.
闘争は終わらない。なおも忍びは戦い続け、
Tak. Właśnie się toczyły walki w tej grze. Jest to głównie bitewniak, aczkolwiek po trybie fabularnym jest jeszcze tryb przygodowy, w którym będzie głównie chodzenie po tej wiosce i tak dalej.
己の信ずる道を歩むため。
Ale dalej zdobywałam B, czyli nie dało się podnieść. Ale no, w drugiej mi wzrosło, ale jednak w tym, przez to, że trochę nie przeskoczyłam i straciłam życie, no zdobyłam mniej. Ale tu fajnie, bo tu mi się trochę achievementów porobiło. I tutaj, no kurczę, niestety się nie udało. Ja może sobie to sama gdzieś tam wejdę, przejdę czy coś. A nie, zdobyłam A, czyli nice, czyli mam AA. No i super. Ale to było na tyle. My sobie przejdziemy po jednej misji w międzyczasie, żeby nie było. A my się widzimy w sumie na streamie, tak jak i na następnej filmie. Więc trzymajcie się i na razie.